Sensacyjny transfer Realu, problemy Kiwiora w Arsenalu, Wdowik blisko klubu z Ligi Mistrzów oraz odejście Zielińskiego z Napoli. Mam nadzieję, że objedliście już się na świętach tymi pierogami, sernikami i innymi smakołykami. Kanał jeden mecz w tygodniu, zapraszam. Real Madryt jest w potrzebie transferu i być może dojdzie do bardzo sensacyjnego transferu. Mianowicie z powodu kontuzji, czyli zerwania więzadeł krzyżowych, która jest, <laughs> jest to jedyna kontuzja w Realu, jaka się zdarza, bo mają już Courtois, mają Eder Militao i mają Alaba, w czym dwaj stoperzy. Real został bez klasowych stoperów i musi sobie jakoś radzić. Prawdopodobnie rozwiązanie tych problemów nadejdzie już zimą, kiedy to Real dopnie transfer kontrowersyjny, bo z Rosji, kontrowersyjny, bo zawodnika Zenita Sankt Petersburg. Według najnowszych doniesień piłkarzem Realu ma zostać Nurali Alip. Według tych samych doniesień Real jeszcze nie złożył oficjalnej oferty, jednak królewscy bardzo mocno zastanawiają się nad transferem piłkarza, a Ali w tym sezonie jest podstawą obrony Zenitu, zanotował dwadzieścia trzy mecze, na murawie spędził łącznie tysiąc siedemset sześćdziesiąt dziewięć minut i tak naprawdę oprócz tego, że transfer z Rosji budzi małe kontrowersje, no to jest to naprawdę bardzo dobry ruch ze strony królewskich. Problemów Kiwiora w Arsenalu ciąg dalszy. Nie dość, że nie gra regularnie, łapie ogony czy tam jakieś mecze o nic, to teraz będzie miał jeszcze klasowego konkurenta na głowie. Polak łączony z Romą, Napoli czy też Milanem będzie walczył o miejsce z młodym talentem z Ajaxu, mianowicie Jorrelem Hato, mam nadzieję, że tak to się mówi. Młody piłkarz miałby być do Arsenalu wypożyczony i w przyszłości, jeżeli kwota transferu nie okaże się zbyt duża, to kupiony. Jednak gdyby Ajax nie przystał na prośbę wypożyczenia, bo piłkarz już rozegrał mecze w seniorskiej kadrze, gdzie zaliczył chyba asystę i gola, albo to, albo to. Jest ogromnym talentem i w Arsenalu twierdzą, że będzie pasował do ich stylu gry. Gdyby jednak to wypożyczenie nie wypaliło, no to Arsenal interesuje się również na przykład Matthijsem de Ligtem z Bayernu Monachium. Wdowik bardzo blisko klubu z Ligi Mistrzów. Wiadomo, że ma kapitalne stałe fragmenty gry, dodatkowo seryjnie zdobywa bramki, więc stał się łakomym kąskiem na rynku transferowym i na ten kąsek może połasić się tureckie Galatasaray, gdzie tamtejsze media rozpisują się o możliwym transferze Polaka oraz nazywają go prawdziwą maszyną. W mediach piszą również o tym, że jest wszechstronny, świetnie poradziłby sobie na lewej obronie, czy na lewym wahadle, czy na lewym skrzydle nawet. Także transfer może dojść do skutku, ale też wiadomo, jakie są tureckie media, nikt ci tyle nie da, co Turek obieca. Ulubiony przez Kowala Piotr Zieliński rzekomo ma opuścić Napoli już w przyszłym sezonie. Polakiem według Romano ma być zainteresowany wielki Inter Mediolan i trzeba sobie powiedzieć jasno, że Inter jest idealnym miejscem dla piłkarza pokroju Zielińskiego, bo Zieliński no, najmłodszy już nie jest, a Inter świetnie konserwuje piłkarzy. Także tutaj wydaje mi się, że Zieliński na pewno dałby sobie radę w Interze i byliby z niego zadowoleni, a Inter też potrafi wymyślać piłkarza na nowo, więc kto wie, czy nie wymyśliliby mu tam nowej pozycji. Według Romano kontrakt ma opiewać na cztery lata, nie podano jeszcze tutaj kwot, Jednak wszystko przed nami, chociaż w rozmowie z Meczykami Romano stwierdził, że również kluby z Premier League, bo klasowy pomocnik za darmo w tym okienku transferowym, które będzie latem, no będzie trudny do wyjęcia i do zdobycia, także mogą się bić o Zielińskiego. Zobaczymy, jak to, jak to wyjdzie na koniec. A ode mnie w tym odcinku to wszystko. Dziękuję serdecznie za uwagę. Idźcie jeść dalej pierogi, kto jeszcze nie zjadł. A ja Was zapraszam na weekendowe już podsumowanie tego, co wydarzyło się w, w minionym roku. Dzięki za uwagę i do zobaczenia.